Medytacja nad ciałem, przestrzenią i świadomością. Witam. Bardzo się cieszę, że mogę się z Tobą podzielić tą medytacją i dziękuję, że tu dziś ze mną jesteś. Proszę usiądź wygodnie w cichym miejscu i wyprostuj kręgosłup. Usiądź prosto, ale nie martw się zbytnio o perfekcję. Teraz proszę zamknij oczy. Po prostu zamknij oczy, jakbyś próbował zasnąć. Nie musisz ich zamykać zbyt mocno, ani jakoś szczególnie. Po prostu tylko rozluźnij powieki. Rozluźnij wszystkie mięśnie w swoim ciele. Rozluźnij mięśnie głowy, czoło, mięśnie twarzy, uszy, policzki, gardło, górną część ciała, ramiona oraz dłonie, dolną część ciała, nogi, kolana, piszczele i stopy. Po prostu całkowicie się zrelaksuj. Nadal z wyprostowanym kręgosłupem. Teraz lekko pochyl szyję do przodu, tak jakby ciężar twojej głowy spoczywał na szyi. Możesz teraz odpocząć bez jakiegokolwiek wysiłku. Masz teraz na to miejsce i czas. Każda część ciała spoczywa na tej znajdującej się poniżej. W ten sposób czujesz, jak odpoczywasz, ale czujesz też siłę, która pomaga ci utrzymać równowagę. Wszystkie części twojego ciała odpoczywają. Jedna na drugiej. W tym samym czasie. Czujesz siłę i świadomość, która pozwala ci kontynuować tą medytację w skupieniu. Twój kręgosłup jest prosty. Czasami czujesz odrobinę grawitacji, jak przyciąga twoje ciało do miejsca, w którym siedzisz. Czasami czujesz jakieś doznania w swoim ciele. Na przykład puls, wibracje, a może delikatne swędzenie. Nie pozwól, by cokolwiek cię wybiło ze stanu skupienia. Zauważ, co się dzieje z twoim ciałem i po prostu to zaakceptuj. I nie próbuj tego kontrolować.
Jakiekolwiek uczucie pojawia się w twoim ciele, po prostu bądź tego świadomy i niech tak będzie. Niech twoje ciało spoczywać będzie na poduszce i niech twój umysł spoczywać będzie w ciele. W ten sposób łączysz ciało i umysł. Po prostu bądź świadomy swojego ciała. I bądź świadomy wszystkich doznań lub uczuć w swoim ciele i umyśle. Zauważ przyjemne uczucia, takie jak radość, rozkosz, lub nieprzyjemne uczucia takie jak gniew, ból lub neutralne uczucia, może mrowienie albo całkowity brak jakiegokolwiek uczucia. Tak więc z każdym rodzajem uczucia po prostu bądź świadomy i niech tak pozostanie. Pozwól wszystkiemu po prostu być. Teraz przez kilkanaście sekund po prostu bądź zrelaksowany i świadomy tego, co dzieje się w tobie i wokół ciebie. Teraz możesz spróbować poszerzyć swoją świadomość poza twoje ciało, do tego, co cię otacza. Może słyszysz jakieś dźwięki, lub czujesz jakieś zapachy, lub jakieś doznania, na przykład jak temperatura w powietrzu jest trochę za wysoka, a może za niska, czy jakiś hałas za oknem, może głosy ludzi na zewnątrz, lub samochód, pociąg, samolot gdzieś tam w oddali. A może twoi sąsiedzi robią jakiś hałas. Usłysz i poczuj dosłownie wszystko to, co się teraz dzieje wokół ciebie i bądź tego świadomy. Znasz przecież każdy z tych dźwięków i odczuć. Twoja świadomość staje się bardziej otwarta. Spróbuj po prostu być tu i teraz. Bądź świadomy wszelkich zjawisk, chociaż przez kilka sekund.
Okej, teraz zaobserwuj pojawiającą się myśl. Przeanalizuj ją dokładnie i pozwól jej odejść. Jeśli masz z tym problemy, nie obawiaj się, to jest całkiem w porządku. Kiedy widzisz myśli i emocje lub formy, dźwięki, zapachy, cokolwiek, po prostu bądź ich świadomy przez kilka sekund. Zaobserwuj je, przeanalizuj i pozwól im odejść. Teraz delikatnie i powoli otwórz oczy i stopniowo zacznij świadomie poruszać każdą częścią ciała lub kończyną. Poruszaj najpierw głową, powoli rękoma, ramionami, tułowiem. Poruszaj udami, nogami w kolanach, za chwilę w kostkach, palcami u stóp i możesz teraz wrócić do swojego życia codziennego. Możesz zastosować tą świadomość, tą otwartość, tą akceptację w każdej sytuacji w ciągu dnia, przy wszelkich czynnościach w życiu codziennym, chociaż na chwilę i w dowolnym miejscu i chwili.
Przez cały czas. W ten sposób możesz wypełnić swój umysł radosnymi, spokojnymi przeżyciami i rozwiniesz swoją wewnętrzną miłość, a także współczucie i mądrość. Łatwiej będziesz się uczyć, łatwiej będzie ci zasypiać i łatwiej będzie ci sprostać jakimkolwiek problemom w ciągu dnia. Dziękuję ci za wspólnie spędzony czas i życzę ci miłego dnia.